Ahojcie, serdeczne pozdrowienia z Tatr Niżnych. Chciałam Was właśnie stąd zaprosić do lektury najnowszego wydania magazynu Na Szczycie. Rozmawiam w nim z Piotrem Pustelnikiem, który jest prezesem Polskiego Związku Alpinizmu. Piotr jest bardzo ciekawą osobą, która no naprawdę ma ogromne doświadczenie górskie, jest zdobywcą czternastu ośmiotysięczników. Był też z Olą Mirosław na olimpiadzie i sporo opowiada mi, jakie to było dla niego ogromne doświadczenie, ponieważ, no, jak wiecie, od tego roku wspinaczka pojawiła się w rodzinie dyscyplin na Igrzyskach Olimpijskich. Rozmawiamy też o polskim himalaizmie sportowym, czyli programie, który zastąpił polski himalaizm zimowy. To i wiele innych wątków poruszyliśmy w mojej rubryce Wywiadówka z Polly. Także będzie mi bardzo miło, jak przeczytacie. Serdecznie Was pozdrawiam.